Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Arkadiusz Myrcha, wiceminister sprawiedliwości, poseł Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, panie ministrze, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy.
Panu ministrowi nie udało się z powodów rodzinno-losowych, powiedzmy, dotrzeć do naszego studia, ale, ale dobrze, że y, zdalnie uda nam się porozmawiać. Panie ministrze, kiedy będzie mógł pan powiedzieć, w Polsce nastała praworządność? Kiedy? Pytam o czas po prostu.
No, mam nadzieję, że jak najszybciej. Yy, Mówimy o kwestii fundamentalnej dla demokratycznego państwa, czyli równości wszystkich wobec prawa, przestrzegania prawa przez instytucje państwowe.
Ale panie ministrze, ale, ale wy rządzicie, wy zmieniacie rzeczywistość, więc pytam, kiedy będzie tak, że tak jak pan tę praworządność rozumie, kiedy ona nastanie?
No, to jest kwestia mm, z zakresu no, prac, które są przed nami. Raczej, raczej pytanie, przepraszam, że tak może się wtrącam i wchodzę w rolę pana redaktora, ale y, może pytanie powinno zabrzmieć, y, co się powinno stać, żeby była ta praworządność.
Mhm.
I y, to, to by było dużo łatwiejsze, łatwiej do odpowiedzenia niż mówić o, o konkretnych datach, bo to jest oczywiście proces, który po prostu musi sukcesywnie postępować. Musimy naprawić instytucje.
Ale to wy sterujecie tym procesem, więc dlatego pytam, czy, czy w tym roku to się wydarzy, panie pośle, w przyszłym, w tej kadencji, czy potrzeba dwóch kadencji, bo pamiętam, jak Prawo i Sprawiedliwość reformowało wymiar sprawiedliwości, to y, ciągle mówili, że, że ta reforma y, wymiaru sprawiedliwości nie była dokończona.
Tak, dlatego tak, tak. Ja powiem tak.
Po, po prawie końcu dwóch kadencji mówili, że, że potrzebne są kolejne, żeby kontynuować reformy. Więc pytam, czy teraz odwracanie tych reform też tyle czasu zajmie?
Ona, ona nawet, ona nawet nie została rozpoczęta. Nie, tu, tu zdecydowanie nie. To, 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 to mogę zapewnić, że to nie jest kwestia dwóch, to jest zadanie na tę kadencję. To, to w ogóle jest bezsporne. To jest kwestia, czy to jest mieś- kwestia miesięcy, czy, czy ewentualnie, no, tym wydaje się terminem ostatecznym wybory prezydenckie i ewentualna zmiana na funkcji na, na, na urzędzie prezydenta. Z tego powodu, że obecny Andrzej Duda już a priori zakłada, że pewne nasze propozycje zmierzające właśnie do przywrócenia tej praworządności w Polsce będą przez niego blokowane. Mówię tu chociażby o rozdziale ministra sprawiedliwości od prokuratora generalnego.
Mhm.
Więc tych zmian, tych zmian trochę jest i wydaje się, że to jest ta data graniczna, która nam, która nas będzie...
Okej, czyli to ustaliliśmy, że dopóki prezydentem będzie prezydent Andrzej Duda, y, zdaniem pana ministra nie będzie w Polsce praworządności.
No, na pewno jej przywrócenie w, w pełnym wymiarze będzie, nie mówię, że niemożliwe, ale może być utrudnione z uwagi na zapowiedzi, jakie słyszymy ze, ze strony pana prezydenta, albo też znając jego poglądy, no i czy też znając jego dorobek jako prezydenta.
Mhm.
Mówię o, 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 o podpisywaniu tych ustaw, które my de facto y, musimy, y, musimy zmienić. Tak więc mamy świadomość, że to może być może utrudnione.
No, panie ministrze, prezydent nie tylko, nie tylko podpisał tę ustawę, ale także napisał te projekty, bo to są prezydenckie projekty, jeżeli chodzi o Zmiany głównie wymiaru sprawiedliwości, prawda?
Nie, Częściowo, częściowo tak, jeśli chodzi o te sądowe. Jeśli chodzi o te sądowe, to oczywiście tak, jest tu pan prezydent był współgraczem, czy można nawet powiedzieć współwinnym całego e, zamieszania. Więc y, mamy tego pełną świadomość, co nie zwalnia nas z obowiązku, żeby nad tymi projektami nie pracować, zarówno w zakresie Krajowej Rady Sądownictwa, która mam nadzieję, że wpłynie do Sejmu już przed najbliższym posiedzeniem. Mówimy tu o Trybunale Konstytucyjnym.
O, przy tym K R S-ie zostańmy, panie ministrze, dobrze?
Stawiliśmy...
Przy tym K R S-ie na, na posiedzeniu rządu w przyszłym tygodniu ten projekt zostanie przyjęty i trafi do Sejmu.
Dobrze, oczywiście.
Taki jest plan?
Jeszcze jest taka, jest taka, jest taka możliwość, no porządek posiedzenia Rady Ministrów jeszcze jest oczywiście przed nami, ale jest, on został zgłoszony do, do gotowości. No i jeżeli tak się stanie, no to faktycznie na, na najbliższym Sejmie moglibyśmy to procedować, ale oczywiście to jest decyzja Konwentu Seniorów.
Mhm. No i panie ministrze, główne założenia, jeżeli chodzi o tę ustawę, jakby pan miał naszym słuchaczom przedstawić tę zmianę w, w K R S-ie, która się przede wszystkim dokona, to, to, to jak rozumiem, istota polega na tym, że nie Sejm, tylko znowu sami sędziowie będą swoją sędziowską reprezentację wybierali w K R S-ie, tak?
No tak, to jest nie tylko realizacja przepisów Konstytucji, orzeczeń wielu, naprawdę kilkudziesięciu orzeczeń europejskich sądów, sądów polskich, Naczelnego Sądu Administracyjnego, Sądu Najwyższego, żeby właśnie sędziowie wybierali swoich przedstawicieli do Krajowej Rady Sądownictwa, żeby nikt nie robił tego za nich. I ustawa ta zakłada mm, przeprowadzenie właśnie w tej części sędziowskiej nowych wyborów, które będą wyborami powszechnymi w rozumieniu środowiska sędziowskiego.
A wszyscy sędziowie będą mieli bierne prawo wyborcze, czy nie?
Organizowane te wybory.
I czynne prawo.
Jeszcze raz?
Czy wszyscy sędziowie będą mieli prawo wyborcze bierne i czynne?
Więc tak, więc tak. Więc jeśli, więc jeśli chodzi o, o same wybory, to czynne prawo wyborcze, czyli w, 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 głosowania w tych wyborach, mhm. będą mieli wszyscy, wszyscy sędziowie. Te wybory będą przeprowadzane przez Państwową Komisję Wyborczą, czyli najbardziej profesjonalne w Polsce, najbardziej profesjonalną w Polsce instytucję do przeprowadzania wyborów. Natomiast jeśli chodzi o bierne prawo wyborcze, czyli prawo bycia wybranym, ono wyjątkowo w tych pierwszych wyborach nie będzie przysługiwało tym, którzy no, zostali sędziami, no, czy, czy ewentualnie awansowani z wniosku właśnie tej zakwestionowanej Krajowej Rady Sądownictwa. I mówimy tylko tu o tych pierwszych wyborach.
A dlaczego, panie ministrze? To dlaczego tego prawa będą pozbawieni?
No, no już też tłumaczę, no, bo cała istota problemu polega na tym, że mm, Krajowa Rada Sądownictwa została w błędny sposób ukształtowana. W związku z tym są wątpliwości prawne co do statusu tych osób, które zostały przez tą Krajową Radę Sądownictwa wyłonione do, do, do nominacji sędziowskich.
To dlaczego bierne prawo wyborcze będą, czynne będą mieli, a biernego nie w takim razie?
Gdybyśmy czynne będą mieli, no bo nie możemy, no bo nie, bo ale no, tylko panie redaktorze, nie możemy pozbawiać też czynnego prawa y, wyborczego.
Albo tak, albo nie. Albo są sędziami, albo nie są sędziami.
Natomiast jeżeli byśmy mieli w tych jednych wyborach y, także bierne prawo wyboru, to byśmy w Krajowej Radzie Sądownictwa mieli dokładnie ten sam problem, który mamy de facto teraz, czyli mielibyśmy osoby, co do których byłyby wątpliwości prawne i byśmy, byśmy stali w tym samym miejscu i cała ta operacja tak naprawdę mm, spaliłaby na panewce. Chodzi o to, żeby pewną rzecz uzdrowić, uzdrowić także już tą nową Krajową Radą Sądownictwa te wszystkie konkursy z ostatnich lat. Mówię uzdrowić, czyli przeprowadzić już przez, przez prawidłowo wyłonione, wyłonioną Krajową Radę Sądownictwa i wychodzimy na punkt zero. I wówczas całe polskie środowisko sędziowskie będzie mogło zarówno w sposób czynny, jak i bierny brać udział w głosowaniu. Tak samo to będzie dotyczyło tak samo tych osób, które w ostatnich kilku latach zdobyły awanse, nominacje sędziowskie.
Mhm. Okej.
Tylko po prostu ich status musi zostać, ich status musi zostać uzdrowiony, mówiąc tak potocznie, naprawiony prawnie, żeby oni faktycznie w tym zakresie nie mogli, żeby w tym zakresie mogli uczestniczyć.
Jednak póki co tego prawa pełnego będą...
Tylko pamiętajmy, to, że bycie sędzią, to jest przede wszystkim prawo do orzekania na sali rozpraw, tak? Tego prawa nikim nie odbiera. Tutaj mówimy o wyłanianiu swojej reprezentacji do Krajowej Rady Sądownictwa, więc nie mówimy o uprawnieniu wynikającym z istoty z Urzędu Sędziowskiego, które jest realizowane poprzez tą niezależność i niezawisłość na, na sali sędziowskiej. Mówimy o pewnym dodatkowej aktywności, takiej raczej quasi samorządowej, a nie czysto orzeczniczej.
No, ja bym tego jednak nie nazwał dodatkową aktywnością quasi-samorządową, no bo to Krajowa Rada Sądownictwa jednak, szczególnie taka wybierana tylko przez środowisko sędziowskie, no, no, no ma duży wpływ na, na kształt wymiaru sprawiedliwości.
No to, no to dobrze, no to, no to panie redaktorze, w takim razie, w takim razie to proszę, no nie, no dobrze, to w takim razie to, ale to ja, to ja tylko zapytam, to dlaczego mamy sytuację, to dlaczego mamy sytuację, że część środowisk sędziowskich jest pozbawionych dzisiaj tej swojej reprezentacji?
No, no to jednak, panie ministrze, to jest coś więcej chyba. Ja tylko jedną wątpliwość tylko dodam, panie ministrze, pozwolę sobie jeden argument tylko wrzucić. Ra- Rada Państwa P R L... Mhm.
Czy na przykład mówimy o ym, niektórych poziomach sądów. Są pozbawieni takiej reprezentacji.
No. Okej,
Mówimy o tak, o tak, ważnej, o tak ważnym elemencie ich reprezentowania w Krajowej Radzie Sądownictwa. Tak, to też jest jeden, jeden z wadliwych stanów, z którym mamy dzisiaj do czynienia, tak?
no taka... No ale, ale rozumiem, że tam chodziło o jakąś proporcjonalność poszczególnych, że tak powiem, stanów sędziowskich.
No my to wprowadz, my to, my, my to dopiero chcemy wprowadzić, żeby każdy poziom sądownictwa i te sądy szczególne, Sąd Najwyższy, N S A, każdy miał zapewnioną swoich przedstawicieli, bo dzisiaj tak nie jest.
Panie ministrze, to, to ja zapytam tylko o, o Radę Państwa P R L, która y, ci sędziowie, którzy przez, przez Radę Państwa byli powołani, y, będą mogli być wybierani. Ci, którzy przez K R S, y, ukształtowany przez y, większość Prawa i Sprawiedliwości, zostali powołani, nie, nie będą mogli być w Krajowej Radzie Sądownictwa.
Ale tak, znaczy ta sprawa stan, ta sprawa, ta, ta sprawa była i
Czy to nie jest absurdalne po prostu, tak i logicznie nie do wytłumaczenia, panie ministrze?
to proszę zapytać panią Julię Przyłębską, która została do zawodu sędziego powołana przez Radę Państwa. Sądzę, że będzie miała swoje zdanie na ten temat.
No,
Natomiast w tej sprawie też już w tej sprawie wypowiedziały się też już sądy, że to nie jest przesłanka negatywna do, do do pełnienia urzędu sędziego, bo mówimy o, mówimy o, o wejściu w urząd w poprzednim, w poprzednim reżimie, także tym, tym ustrojowym.
okej, no. Nie jedna.
Natomiast tutaj mówimy o sytuacji, gdzie w obecnie, w, na, na, na kanwie obecnej konstytucji zakwestionowany został status sędziów zarówno przez polskie sądy, jak i przez orzecznictwo europejskie. Przypomnę, że my na biegu mamy też kilkaset spraw przed sądami europejskimi, które toczą się tylko i wyłącznie z tego powodu, że mamy upolitycznioną Krajową Radę Sądownictwa.
Ale panie ministrze, ale, ale to jest też tak naprawdę kwestia politycznej oceny, bo raz politycy Koalicji Obywatelskiej mówią, neosędziowie, będzie pełna weryfikacja, nie są sędziami, niektórzy mówili. Teraz pan mówi, że jeżeli chodzi o y, to, te, te ich no, kluczową obszar działalności, jeżeli chodzi o, o samo sądzenie, wydawanie orzeczeń, to nic tutaj się nie zmieni. No więc to, to też jest kwestia politycznej decyzji przede wszystkim, panie ministrze, jednak. Bo, bo, bo też różnie politycy, słyszał pan takie opinie polityków Koalicji Obywatelskiej, którzy mówili, że oni przecież nie są sędziami.
To nie, każda ustawa jest konsekwencją politycznej decyzji, to, to w ogóle bez dwóch zdań, no bo sam Sejm jest gremium politycznym, natomiast tu mówimy o ocenie jednak prawnej statusu tych sędziów, bo mówimy o, o zakwestionowaniu ich statusu przez sądy.
Mhm.
Więc to, że my, my w polityce, w debacie politycznej powołujemy się na orzecznictwo, to jest, to jest to są oceny jakby, czy tam dyskusja polityczna, ale mówimy o, o zakwestionowaniu ich statusu prawnego przez sądy, czyli już mówimy o ocenie czysto prawnej, tak? Mówimy o ich statusie, dlatego też nie, znaczy my, my nie możemy próbować rozwiązać ten problem. Yy, jakby mówię, nie można zoperować człowieka brudnymi narzędziami chirurgicznymi, tak? Znaczy my musimy Krajową Radę Sądownictwa przywrócić do, jakby w pierwszym tym rzucie do, w sposób tak ukształtowany, żeby ona nie budziła jakichkolwiek wątpliwości prawnych co do swojego statusu i wówczas te wszystkie osoby, które przez ostatnie lata zdobyły awanse przez tak zwaną neo-K R S, będą, będą y, y, mogły spokojnie y, uzdrowić swój status, tak?
Okej, to...
Ja nie mówię tu o żadnej weryfikacji orzeczeń, ani nic. To, to już jest jakaś publicystyka, która się pojawia w debacie publicznej i przed tym jakby no, nie jesteśmy w stanie się uchronić. To nie chodzi o weryfikację orzeczeń.
O nie, to są, to są wypowiedzi polityków Koalicji Obywatelskiej, panie ministrze. To, to na, na tej podstawie ta publicystyka była uprawiana, bo, bo w tym studiu nie jeden polityk mówił o, o, o tym.
Ale to proszę mi dać, to proszę mi dać jedną wypowiedź, która mówi o, o to proszę mi powiedzieć jedną wypowiedź, która mówi o weryfikacji orzeczeń.
Panie ministrze, to, to obiecuję, że, że panu prześlę takie wypowiedzi polityków z ostatnich lat Koalicji Obywatelskiej, którzy będą kwestionowali status sędziów wyłonionych przez nową K R S.
Proszę mi dać jedną taką wypowiedź. Przed tym straszą nasi przeciwnicy, nasza konkurencja.
To na pewno.
Konkurencja polityczna odrobina przed tym straszy, że teraz będzie właśnie następowała jakaś weryfikacja tu orzeczeń, że miliony spraw będą spadać, ale oni tym straszą, tak? No bo próbują jakoś zniechęcić nas czy, czy opinię publiczną przed uzdrowieniem tej sytuacji. Ale nie będzie takiej Nie będzie takich, nie będzie takich scen, nie będzie tej drakońskiej wizji, którą próbuje lansować przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości. Mówimy o uzdrowieniu Krajowej Rady Sądownictwa i u, jakby i mm, rozwianiu wszelkich wątpliwości co do statusu blisko trzech tysięcy sędziów. Mówimy tu o prawie co trzeci dzisiaj sędzia w Polsce. M, e, może w stosunku do niego mogą być podnoszone zarzuty niewłaściwego, e, niewłaściwego wyboru. To przecież, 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 przecież PiS i prezydent wprowadził tak zwany test niezależności do polskiego, do polskiego sądownictwa.
Panie ministrze, to postawmy kropkę póki co, zakończymy radiową część naszej rozmowy, dobrze? Panie ministrze, to za, za chwilkę ten wątek jeszcze rozwiniemy, tylko zakończymy radiową część Sedna Sprawy.
Właśnie z tego powodu.
Internetowa dogrywka jeszcze parę minut przed nami. Tam do tych wątków jeszcze wrócimy, ale też do mediów publicznych i tego, jak sądy oceniają zmiany w mediach publicznych. Wiceminister Sprawiedliwości Arkadiusz Myrcha jest i będzie jeszcze z nami. Słuchaczom Radia Plus życzymy dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Arkadiusz Myrcha, wiceminister sprawiedliwości. Jeszcze raz pana ministra witam. Panie ministrze, i pytanie o, o media publiczne, bo Sąd Rejonowy dla Miasta Stołecznego Warszawy oddalił skargę na orzeczenie referendarza sądowego, który już dziewiątego stycznia odmówił wpisania do K R S, no tyle, że tutaj chodzi o rejestr sądowy, oczywiście nie o Radę Sądownictwa, członków Rady Nadzorczej T V P powołanych przez ministra kultury Bartłomieja Sienkiewicza dziewiętnastego grudnia, a także mianowa- mianowanego przez nich prezesa Tomasza Syguta. Więc mamy tutaj ewidentnie problem chyba, panie ministrze. Pan mówił o czystych narzędziach chirurgicznych podczas operacji. No, no tutaj operacja zmian, zmiany władzy w T V P to chyba jednak najczystsze narzędzia chirurgiczne nie są. Tutaj to nie wiem, czy, czy to w ogóle są narzędzia chirurgiczne, czy nie jakieś mniej zdecydowanie precyzyjne narzędzia.
No ale znaczy ta, ta sprawa wydaje się o, o tyle nieaktualna, że mamy postawione spółki medialne w stan likwidacji, tak? Mamy usta- u, ustanowionych likwidatorów we wszystkich tych spółkach.
Panie ministrze, ale, ale jeżeli chodzi o likwidatorów, no to też były decyzje odrzucające właśnie ustanowienie likwidatorów, jeżeli chodzi o T V P na przykład.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie dwie spośród ponad dwudziestu. Cała reszta w Polsce została.
Ale w tych największych.
Wszystkie, wszystkie rad-, rozgłośnie radiowe, wszystkie ich oddziały terenowe w Polsce wpisały. Tylko przypomnę jedną rzecz, bo to też, żebyśmy mieli y, pełną jasność. Wpis sądu o likwidacji ma charakter deklaratoryjny. To jest tak, trochę przepraszam ten, za ten prawniczy język, ale to inaczej się tak nie da określić.
Mhm.
To oznacza, że sąd tylko potwierdza decyzję, którą podjął właściciel, w tym wypadku Skarb Państwa, a ten wpis nie oznacza, że sąd wyraża na to zgodę. Tak nie. O, o procesie likwidacji decyduje wyłącznie sam właściciel. W tym wypadku Skarb Państwa reprezentowany przez ministra kultury. Sąd tylko Od, jakby e, wpisuje to do rejestru jako e, potwierdzenie decyzji podjętej przez właściciela. To, że sąd odmawia takiego wpisu, to nie oznacza, że postępowania likwidacyjnego nie ma. Oznacza to jedynie, że z przyczyn najprawdopodobniej proceduralnych coś tam nie zagrało i ten wniosek, ten wniosek się oddala. Co nie zmienia postaci rzeczy, że cały proces likwidacyjny i powołanie likwidatorów jest skuteczny, bo o tym decyduje uchwała, uchwała właściciela.
Mhm. Ale to się dzieje w taki sposób, jak, w jaki powinny to robić władze, które nawoływały przez lata o praworządność, panie ministrze?
A no, że, znaczy pytanie nie ma nic wspólnego z, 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 tym, z tym stanem, o, o którym rozmawiamy.
Mhm.
Znaczy, to nie jest coś, co jest wbrew.
No, że to się dzieje w sposób absolutnie praworządny, yy, yy, prawnie, bez żadnych wątpliwości.
To ja wrócę, to ja wrócę do definicji, bo, bo ja też mam trochę takie odczucie, że to jest wykorzystywane, to jest głównie przedstawiciele PiSu to robią, że jak im się nie podoba jakaś decyzja polityczna, to mówią, a to jest naruszenie praworządności, a to jest, jak kwestionujemy jakąś decyzję, a to jest naruszenie praworządności.
Mhm.
Prawo, praworządność to jest przede wszystkim równość wszystkich wobec prawa i przestrzeganie prawa przez instytucje. Czy Skarb Państwa i właściciel każdej spółki ma prawo podjąć decyzję o likwidacji? Tak ma. Znaczy tutaj nikt nie wyłącza nie, nie, i nie ogranicza w ten sposób y, uprawnień właścicielskich, a sytuacja, w której znalazły się media publiczne, także w wyniku decyzji pana prezydenta i odcięciu tych spółek medialnych od finansowania z budżetu państwa w wyniku weta pana prezydenta, no nie dały trochę ym, skarbowi państwa, ministrowi, wielkie, większego pola do, do popisu.
Mhm. Mówimy o tym finansowaniu, przeciwko któremu tak protestowaliście, tak? To to finansowanie, które było takie y, niewłaściwe, karygodne i tak oburzające, tak? To, to, to właśnie to, panie ministrze.
Mówimy o finansowaniu, które zostało zaplanowane i w wyniku którego y, no jednak te spółki na, na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zostały y, przygotowane. Jeśli pan redaktor uważa, że
To, to w, ty, w tym studiu był minister, pamiętam, minister Siemoniak, y, y, który mówił wtedy, że to jest taka możliwość i z tej możliwości i tak nie będzie korzystania, bo pamięta pan, że wszyscy się oburzyli wtedy, jak w tej ustawie okołobudżetowej y, okazało się, że jest możliwość znowu przekazania miliardów złotych na T V P.
tak,
To, to wtedy się wycofywaliście z tego, mówiliście, że, że to jest tylko taka ewentualność, ale, ale te pieniądze na T V P przekazywane nie będą.
tak, możliwe. Tak, bo tam była kwestia możliwości emisji, emisji obligacji.
Mhm. No to samo, co robił PiS.
Tylko to jest, tylko to jest kwestia, to jest tylko kwestia, to jest kwestia oczywiście procesu. Nie zmienia to postaci rzeczy, że z dnia na dzień sytuacja finansowa się drastycznie, drastycznie zmieniła. I, i, i tutaj znaczy, nie ma też wydaje mi się, jakichś większych wątpliwości, że każdy właściciel, w tym także Skarb Państwa, może przeprowadzić proces likwidacyjny. Co więcej, proces likwidacyjny, który może trwać miesiąc, pół roku, może się zakończyć pełną likwidacją, a może zostać, yy, może zostać yy, zatrzymany w pewnym momencie.
Mhm.
Znaczy, nie ma czegoś takiego w polskim, w polskim prawie jak gwarancja istnienia spółki. Znaczy, nawet jeżeli to są spółki medialne, jeżeli nawet realizują one konstytucyjną misję publiczną, to przecież nikt nie ma gwarancji pełnego trwania na, na zawsze w obrocie prawnym. Przecież ta misja publiczna może być realizowana przez te spółki, może być realizowana przez inne nowo zawiązane spółki.
No ale jak rozumiem, to jest fikcja ta likwidacja. Przecież to właśnie przyznał... To uz... Panie ministrze, ale to właśnie przyznał referendarz sądowy, że to jest fikcja, a nie likwidacja. Chodzi tylko o przejęcie władzy, a nie o żadną likwidację. Bo chcecie likwidować media publiczne? Chyba nie, panie ministrze.
Ja nie wiem, jaki będzie, jaka będzie finalna decyzja, bo to nie, to znaczy, nie, nie, ciężko mi powiedzieć, jeśli jest rozpoczęty proces likwidacji,
Okej. Likwidacji, to może, może się okazać, że zlikwidujecie media publiczne, tak?
no ale to nie znaczy, że nie będzie realizowana misja publiczna, po prostu może, mogą być powołane do tego inne podmioty.
Okej. To panie ministrze, to, to jeszcze...
Mogą być powołane do tego inne podmioty.
Okej. To, to rozumiem tylko jeszcze jeden, jeden wątek w takim razie.
Przecież, przecież, nie, przecież T V, przecież oddziały terenowe Polskiego Radia nie istniały od zawsze. A jednak misja mediów publicznych była realizowana, prawda?
To prawda. To panie ministrze, jeszcze jeden wątek na koniec chciałem zapytać o, o konkrety te, za które resort sprawiedliwości odpowiada. Między innymi postawienie przed Trybunałem Stanu w ciągu stu dni miało mieć miejsce, czy wnioski miały się pojawić, czy przynajmniej próba zrobienia tego przez Sejm czy Zgromadzenie Narodowe prezydenta, premiera, byłego wicepremiera Jacka Sasina, ministra sprawiedliwości byłego Zbigniewa Ziobra, Adama Glapińskiego czy Macieja Świrskiego, Piotra Glińskiego. Jeszcze te osoby były wymienione. Będą stawiani przed Trybunałem Stanu? Jeszcze około czterdziestu dni zostało.
No, wszyscy wymienieni panowie mają na, w swoim dorobku takie działania, które w mojej ocenie kwalifikują się na wniosek do Trybunału Stanu.
Mhm. No tak, ale to w ciągu tych stu dni będą te wnioski, będzie, będą głosowania. No, czy to się wydarzy, czy nie?
No, no, w, w tej chwili trwają prace i analizy i przygotowania tychże materiałów.
Ale to w ciągu stu dni będą te wnioski, czy nie, panie ministrze? I, i czy, czy decyzje, będzie próba, głosowanie na, na, nad tymi wnioskami właśnie?
Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby tak się stało.
Okej, to, to dziwne, że deklaracji tak nie, nie, nie usłyszałem, panie ministrze. To jeszcze tylko jedna sprawa. Wnioski do prokuratury o pociągnięcie do odpowiedzialności karnej Jarosława Kaczyńskiego, Łukasza Szumowskiego, Janusza Cieszyńskiego, Antoniego Macierewicza. Też ze stu konkretów. Będą czy nie?
Zrobimy wszystko, żeby tak się stało.
To po co pisaliście, po co pisaliście o tych wnioskach, panie ministrze?
Pracujemy nad tym. Proszę mi wierzyć, że nad tym pracujemy.
Po co o nich pisaliście? Napisanie wniosków do prokuratury w ciągu stu dni?
Jeszcze raz, przepraszam?
To, to po co o nich pisaliście, jak nie wiadomo, czy je napiszecie?
Ale to nie, nie, to nie jest kwestia, czy wiadomo, czy nie, nie, one są, to jest wszystko, że tak powiem, przygotowywane, panie redaktorze.
Hmm?
Bardzo proszę się, proszę się nie martwić, proszę się nie martwić.
A, okej. Trochę się martwię.
Każdy z tych panów, każdy z tych panów zostanie i ich czyny zostaną we właściwy sposób opisane we właściwym piśmie procesowym.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Arkadiusz Myrcha, wiceminister sprawiedliwości, Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska.
Dziękuję ślicznie.
Dobrego dnia panu ministrowi życzę.
Wzajemnie.
Pozdrawiam serdecznie.
Radio Plus. Sedno sprawy.